Zobacz, idzie. I uśmiechnięty. Zadowolony. T. Dzwonią telefony moim ziomalom. Wszystko pato. A karą dla mnie za to, że... Ścina. Ale w sumie przepraszam, batory butelka symbolem. A bluzę musiałem założyć. Każdy normalny to w sumie zrozumiał. Polskim wchodzi do głowy. Matczak. Słyszę tylko bla bla. To moja patoreakcja. A media pisowskie chciałyby zająć się matą seniorem. To święty człowiek, a to co robię jest moim wyborem.
Jeszcze widzę Polską!
Dobra. Yeah. Co robię? Raz, dwa, trzy. A. Dzielę Polskę na pół jak zabór pruski. Mówi o mnie Kuba Wojewódzki, Pomorze Śląsk wojewoda łódzki, dziennikarz Rudzki i Tomasz Ćwiąkała.
A! Woo! Let it snow!
Ej, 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 ej. Prawa, dół, prawa. To po wąskach pomału kopią mi grób. Raz, dwa, raz.
A!